Cześć, to znowu ja i znowu Jeep. Moi drodzy, <clears throat> jadę do serwisu na wymianę końcówki drążka kierowniczego prawej dolnej, ponieważ jak Wam mówiłem w poprzednim vlogu, badanie wykazało spory luz, także tutaj to jest taka jedyna rzecz, powiedzmy, którą no koniecznie muszę zrobić. I właśnie zamierzam to zrobić. Jak wiecie, nie zdecydowałem się na zamontowanie części oryginalnej Mopara, ponieważ wówczas sama końcówka w Jeepie kosztuje chyba nieco ponad 400 zł. Tak, wiem, lepiej byłoby montować części oryginalne. No ale cóż, no muszę pojechać trochę budżetowo, dlatego zdecydowałem się na końcówkę jakiejś koreańskiej firmy, a jakiej, no to prawdopodobnie tego dowiemy się niedługo, jak dojadę na miejsce, bo poprosiłem Wojtka, żeby to załatwił za mnie, no, żeby po prostu kupił gdzieś tam w hurtowni taką końcówkę, już żeby nie kupować gdzieś tam przez Allegro, także zobaczymy, co to będzie. No nie jest to nic skomplikowanego, po prostu końcówka drążka kierowniczego, a przy mojej jeździe nie jakiejś forsownej, nie jakiejś terenowej, ta końcówka naprawdę jak wytrzyma rok czy dwa, to będzie bardzo dobrze. Także to dzisiaj, mam nadzieję, uda się zrobić. Mówię mam nadzieję, ponieważ czasami są pewne problemy z odkręceniem starej, ponieważ to wszystko jest zardzewiałe, także to trzeba rozruszać, być może nawet podgrzać palnikiem. Zobaczymy, jak to pójdzie. No i potem po wymianie końcówki pojadę znowu do znajomego z SKP w Jeepie i poproszę go, żeby wpisał mi ten przegląd do dowodu rejestracyjnego na kolejny rok. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie bez żadnego kłopotu. I jeszcze, jeżeli będzie taka możliwość, jeżeli Wojtek będzie miał czas i ochotę, to będę chciał u niego prawdopodobnie zdjąć wreszcie ten przedni wał napędowy żeby zobaczyć, czy będzie jakakolwiek różnica podczas jazdy z prędkościami pomiędzy 80 a 100 km na godzinę. Czy to takie buczenie, bo to jest raczej takie buczenie o niższej częstotliwości, czy to zniknie całkowicie, czy będzie słabsze? Zobaczymy, zobaczymy. Jestem ciekaw. Może nawet, jeżeli miałbym ten wał na zewnątrz, to podjadę jeszcze w jedno miejsce niedaleko do firmy, która właśnie zajmuje się budową, regeneracją, sprawdzeniem wałów napędowych, żeby mi po prostu powiedzieli, tak? Co z tym wałem? Czy on jest w porządku? Może się okazać, że on jest źle wyważony, także to wszystko po prostu ma znaczenie. No i taki jest plan. Za jakiś czas będę musiał również się zająć, jak widzieliście w moim poprzednim <laughs> wideo wpisie, przewodem hamulcowym lewy tył, ponieważ jest skorodowany. Już porozumiałem się z grupą Jeepnięci, z człowiekiem, który zajmuje się produkcją takich przewodów. Wszyscy powiedzieli, słuchaj, jak przewody, to do niego. Komplet wszystkich przewodów do Jeepa WJ to około 500 zł. Ja nie potrzebuję kompletu. Ja znowu pójdę niestety budżetowo i wymienię chyba tylko jeden przewód, może dwa, no z tyłu jeżeli robić, to może rzeczywiście warto wymienić oba. Zobaczymy, zastanowię się nad tym jeszcze dzisiaj, przyjrzę się temu drugiemu przewodowi, prawy tył, w jakim on jest stanie, no i na tej podstawie podejmę decyzję. Teraz sobie jeszcze właśnie chcę, żebyście usłyszeli to buczenie 80 na godzinę. Słyszycie? Teraz odpuszczam gaz. Też słychać, ale troszkę inaczej, nie? Nie wiem, czy to słychać, pewnie na pewno nie tak, jak ja to słyszę. W każdym razie no jest taki moment, kiedy to buczenie ewidentnie zaczyna się, a potem powyżej 120 czy chyba 130 odczuwam takie drganie. Myślę, że o, i teraz pod obciążeniem troszkę, nie? Jak się doda gazu, to również huczy. I teraz znowu puszczam gaz. Także, wiecie, tak szczerze mówiąc, to będę bardzo zaskoczony, jeżeli cokolwiek się zmieni po demontażu przedniego wału, bo raczej obstawiam, że... Sorry, bo tutaj mam taką sytuację. Okej. Raczej obstawiam, że to jednak kwestia luzu międzyzębnego czy łożysk w przednim moście. A jeśli tak, no to to będzie musiało naprawdę <laughs> poczekać.
To jest tylny wał. Patrzę sobie na ten luz. To też generalnie wymagałoby roboty, jak podejrzewam. Może nie natychmiastowej, ale wiadomo, że luz pewien musi być. Ale tu chyba jest minimalnie za dużo jednak. No to jest nasz przedni koleżka. To, co słychać, to oczywiście reduktor. Wiadomo, tam też jest luz i musi być luz. Pytanie, w jakim stanie jest przegub. A tutaj możecie sobie zobaczyć, w jakim stanie są tarcze firmy Mikoda nawiercane. Nie jeżdżę tym samochodem może zbyt wiele i nie jeżdżę w jakieś dalekie trasy. Jak widzicie, są troszkę pordzewiałe, także no powinienem troszkę pewnie pojeździć, ale cały czas są proste i nic im nie dolega. Tu jest pewien element zaskoczenia, ponieważ sądziłem, że tu jest wał z przegubem homokinetycznym, a okazuje się, że tu jest kardan podwójny z dwoma krzyżakami. Czyżby był wymieniony przez poprzedniego właściciela? Ponieważ bez większego kłopotu udało się już wymienić końcówkę drążka kierowniczego, to obowiązkowym elementem następnie jest zrobienie zbieżności. Temat końcówki kierowniczej został zakończony, a ja wziąłem się samodzielnie za odkręcenie przedniego wału. Potrzebny mi był klucz ósemka oraz samochód na kołach, tak żeby ten wał był zablokowany, żeby mi było łatwo te śruby odkręcić. Z jednej strony są cztery śruby, z drugiej strony też są cztery śruby. Odkręcenie zajęło mi dosłownie chyba 15 minut. W pewnym momencie tylko musiałem obrócić wałem, także samochód musiał być z przodu w górze, a konkretnie jedno koło. I mechanizm różnicowy pozwolił mi na obrócenie wałem. Odkręciłem dwie śruby i tak naprawdę już się zacząłem martwić, bo zobaczyłem, że ten wał wygląda i pracuje zaskakująco dobrze.
Patrzcie, przedni wał wyjęty. Byłem jeszcze przed chwilą w serwisie, który się specjalizuje w naprawie, w wyważaniu takich wałów. Ale powiem Wam szczerze, że ten wał wygląda bardzo dobrze, krzyżaki działają płynnie. No i co ciekawe, zobaczcie, tutaj nie ma homokinetyka, tylko jest podwójny kardan. Nie wiem, czy mnie dobrze słyszycie, bo jestem przy ulicy. Także ten wał musiał po prostu być wymieniony, bo oryginalnie w WJ moim zdaniem jest homokinetyk. Także niestety to huczenie to nie kwestia wału. Moi drodzy, spędziłem strasznie dużo czasu u Wojtka, a to dlatego, że umówiłem się z nim na robotę rano na 9:30. No i gdy do niego przyjechałem, niestety przyznał, że niestety zupełnie zapomniał o zamówieniu końcówki kierowniczej. W związku z tym czekaliśmy zupełnie bezproduktywnie, kompletnie bez sensu jakieś 2 godziny, żeby z pobliskiej hurtowni ktoś przyjechał i przywiózł nam tę końcówkę. No i na szczęście to się udało. Także końcówkę mam wymienioną, odkręciło się to w miarę gładko. No niestety nie mogłem Wam pokazać całego procesu, bo nikt <laughs> nie lubi, jak ktoś stoi z telefonem i coś nagrywa. Natomiast ja sam, oczywiście zbieżność, no to będziecie widzieć na przebitkach. Oczywiście zbieżność została zrobiona. Ale jakieś karetki jeżdżą, kurczę. I co? Wyjąłem sobie ten wał przedni. Wyjęcie go nie było z problemem właściwie żadnym, tylko troszeczkę waży, także trzeba to mocno trzymać. Natomiast tak jak chyba wszyscy się spodziewaliśmy, tak jak wy śledzicie moje jakieś tam jeepowe perypetie, to mogliście, na pewno słyszeliście o tym nieraz, że jednak to huczenie nie wynika z wału napędowego, tylko po prostu obstawiam przedni most. Na razie nie będę tego robił z racji braku funduszy, ale będę wiedział, że no wiadomo, to co mogę zrobić, to pewnie jeszcze wymienię olej, no, zgodnie ze sztuką. Chociaż powiem wam, że ten olej, bo sprawdzałem go jakoś tam częściowo i on wygląda naprawdę bardzo dobrze, jest czyściusieńki. Jakieś tam minimalne, drobne opiłki metalu znalazłem. Także co tu dużo gadać, no nie ma co się oszukiwać, most prawdopodobnie jest do roboty. Teraz jadę bez przedniego wału.
I jest troszkę ciszej. Teraz jadę 100 na godzinę. Jest minimalnie ciszej, czuć, że ten wał jest po prostu, znaczy czuć, że ten most inaczej pracuje, no bo nie ma tego napędu. Także jest trochę ciszej, ale nie jest to też jakaś spektakularna, spektakularna różnica. Czy było warto? Tak, było warto, ponieważ przede wszystkim bardzo chciałem zaspokoić swoją ciekawość. No i być może wy też wyciągniecie jakieś wnioski i nie będziecie się oszukiwali, że wystarczy wyważyć wał albo wymienić krzyżaki i problem zniknie. Być może... Rany, jakie to korki są wszędzie, no tak, niestety, taka godzina. Być może warto by było ten wał jeszcze wyważyć, sprawdzić, aczkolwiek miły, sympatyczny człowiek od tych wałów powiedział mi, że tutaj odważniki są jeszcze regularne, znaczy oryginalne. Ten wał jest oryginalny, w związku z tym no najprawdopodobniej nie ma sensu go wyważać, ponieważ on jest fabrycznie porządnie wyważony i wygląda na to, że wał jest po prostu w dobrym stanie technicznym. Sprawdził krzyżaki. No i właśnie, i to, co mnie najbardziej zaskoczyło, to to, że fabrycznie w WJ 4.7 V8, poprawcie mnie, jeżeli gadam głupoty, bo <laughs> tak też może być, jest przegub tak zwany homokinetyczny. I kiedy robisz lift samochodu, no powiedzmy więcej niż 2 cale, bo przy 2 calach ten kąt nie zmienia się aż tak drastycznie, warto pomyśleć o wale wyposażonym w podwójny przegub kardana, chyba tak to się nazywa, po to, żeby właśnie wał mógł pracować pod większym kątem. A ja tutaj mam taki wał, także prawdopodobnie poprzedni właściciel po prostu zainwestował w ten wał, bo być może chciał właśnie podnieść ten samochód, albo na przykład hałasował mu most i tak samo jak ja myślał, że może jak wymieni wał, to będzie lepiej. No niestety, no niestety. Także, moi drodzy, jadę teraz do stacji kontroli pojazdów znowu, żeby zameldować, że końcówka drążka kierowniczego została wymieniona. Luzu żadnego nie ma. To chyba muszę zapłacić jeszcze 23 zł za sam fakt zgłoszenia się ponownego do stacji kontroli pojazdów. No i tyle. I na razie, ponieważ warunki drogowe są jakie są, jest sucho i ładnie, będę jeździł bez przedniego wału. Jeszcze Wam powiem taką rzecz, że zadałem takie pytanie, czy po wyciągnięciu wału, czy ja go muszę zamontować identycznie, tak? Dokładnie, żeby nie odwrócić go powiedzmy 180 stopni, Żeby to działało. Powiedział facet, że absolutnie nie, że to nie ma żadnego znaczenia. Byle żeby tam wyczyścić gniazda, żeby zwrócić uwagę, żeby części krzyżaków nie wypadły po prostu, żeby nie zgubić tych igiełek, które tam się znajdują w środku. A poza tym, czy ten wał będzie zamontowany tak, czy tak, w mojej sytuacji nie powinno mieć to żadnego znaczenia. No i tyle. Nie będę Was zanudzał tematem. Gdybyście mieli jakieś pytania, oczywiście śmiało, zapraszam Was do komentarzy. Jeżeli macie znacznie większą, ciekawszą wiedzę na ten temat, jeżeli macie podobne doświadczenia, czy z mostami, czy z wałami, dajcie znać, bo ja się też bardzo chętnie czegoś dowiem od Was. Zapraszam Was do subskrybowania, <laughs> do komentowania, do oglądania. Oczywiście, jeżeli macie jakieś pytania, a ja będę znał odpowiedź, z przyjemnością Wam tej odpowiedzi udzielę. Dbajcie o siebie i do następnego razu. No i dobrze, drodzy Państwo, właśnie ponownie wyjechałem z SKP. Diagnosta sprawdził, ok, jest w porządku, zapłaciłem ustawowe 21 zł i przegląd mam wbity do dowodu. Także przed nami rok jazdy legalnej. Kierownica jest na szczęście prosto po ustawieniu zbieżności wcześniej. No wszystko jest ok. Wał w bagażniku. Jak będę miał okazję, to go zamontuję z powrotem, ale powiem Wam szczerze, że chyba na razie będę jeździł bez tego wału. No bo jest troszkę ciszej jednak, tak? Jest jednak trochę ciszej w tym zakresie 80-100. Także w porządku, no byle żeby nie zapomnieć, że jednak jest napęd tylko na tył i żeby gdzieś po prostu nie przesadzać, wchodząc ostrzej w zakręt z gazem, ponieważ może nas obrócić i wtedy system Quadra Drive po prostu nie zadziała. No, to tyle.